Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie przedstawię Wam mobilną wersję programu Excel, czyli arkusz kalkulacyjny firmy Microsoft. Ta aplikacja jest dostępna w systemie Android i w smartfonach, tabletach możemy sobie ją odpalić. Co w tej aplikacji możemy zrobić, pokażę pokrótce. Po pierwsze informacja, oczywiście możemy w trybie poziomym i pionowym ją wykorzystywać. Tutaj pokażę większość, tak mi się wydaje, że większość w trybie pionowym, bo akurat tak najwygodniej mi będzie pokazać. Po wejściu do aplikacji oczywiście możemy otworzyć kompletnie nowy plik standardowy Excelowy. Jeżeli jesteśmy podłączeni do internetu, można różne szablony e, uruchamiać. Tutaj widzimy arkusz kalkulacyjny. Sporo osób pomyśli, że wykorzystywanie takiego arkusza kalkulacyjnego w smartfonie to niezbyt wygodne i zgadza się, nie jest to zbyt wygodne, jednak osoby, które często pracują na smartfonie i klawiaturę mają dosyć, można powiedzieć, dobrze opanowaną, rozdzielczość wyświetlacza to jest około Full H D albo i nawet więcej, to wykorzystywanie, tak jak tutaj teraz w przykładzie, e, otwieram nowy plik e, właśnie arkusza kalkulacyjnego, jest bardzo, może niewygodne, ale bardzo praktyczne. Zobaczcie, tu dla przykładu uruchomimy sobie, no w sumie już uruchomiłem plik, otwarłem nowy i zrobimy sobie taki pliczek, który być może często wykorzystujecie, być może nie, być może właśnie zaczniecie. Czyli jeżeli potrzebujecie szybko zrobić jakąś listę, coś, że tak powiem, zsumować, autosumować, to zrobimy sobie taki mniej więcej bilans kosztów różnych, nie wiem, miesięcznych. Chcemy coś po prostu zliczyć i móc to otwierać, żeby znowu na przykład dodać, coś policzyć w nowym miesiącu, jakie wydatki mamy stałe. Tutaj zrobimy sobie pierwszy wiersz. Jak widzicie, to wszystko robię palcem. Specjalnie jest włączona opcja pokazywania, gdzie tym paluchem dotykam. Tak jak widzicie, tu rozszerzam nawet i kolumnę i nie ma z tym najmniejszego problemu. Dodałem nagłówki do trzech kolumn, rozszerzam sobie palcem. Idzie to naprawdę dosyć wygodnie robić, nawet w trybie pionowym, tak jak widzicie. Tu jest pokazane akurat na przykładzie Samsunga Galaxy S siedem, którego wykorzystuję i naprawdę da się, da się z tym pracować. Szczególnie jeżeli mamy podejrzeć jakiś plik, który wykonany został na komputerze, na smartfonie właśnie w tym momencie. To też bez problemu się da. I zobaczcie, tutaj jest opcja mm, edytowania. W tej wersji mobilnej jestem kompletnie zaskoczony, jak sami też pewnie widzicie, ilością opcji w stosunku do wersji stacjonarnej tej aplikacji. Jest naprawdę sporo. Zobaczcie, wstawianie, rysowanie, wszystkie formatowania, to wszystko tu występuje. Możemy bez problemu ustawić cieniowanie, Tak samo obramowanie. Jeżeli chodzi o wszelkie opcje, które są, może nie wszystkie, ale naprawdę bardzo dużo opcji, które są dostępne w wersji stacjonarnej tej aplikacji z pakietu Office, jest tutaj dostępnych. Oczywiście tutaj ta wersja komórkowa, smartfonowa na Androidzie jest bezpłatna, tak więc możemy ją wykorzystywać, no jak widzicie, bardzo wygodnie. Oczywiście samo wpisywanie tu po kolei wszystkich informacji nie jest tak wygodne jak na komputerze, gdzie myszką sobie zaznaczymy, wpisujemy i gotowe. Tutaj jak widzicie trzeba tu kliknąć, tam kliknąć, ale powiem Wam tak, dziesięć minut zabawy z tą aplikacją, gdzie spróbujecie sobie podobny do mnie na przykład taki pliczek utworzyć i po tych dziesięciu minutach, jak zamkniecie ten plik, zapiszecie sobie, to już będziecie mieli opanowane dziesięć piętnaście minut, tak mi się wydaje, będziecie mieli opanowane przeskakiwaniem palcem już po tych opcjach. Tu pisanie, tutaj rysowanie, tam jakieś inne opcje. Tylko trzeba chcieć. Trzeba chcieć te powiedzmy dziesięć minut poświęcić. Tu zobaczcie, kolumny utworzyłem, cieniowanie u góry w nagłówkach utworzyłem, tu dodaję kolejne wiersze z jakimiś danymi, na przykład rodzaj wydatku, gaz, woda, prąd, e, czyli takie standardowe, można powiedzieć, nie wiem, wydatki, jakieś tam na szybko mi się wymyśliły, plus suma. Tutaj Wam pokażę teraz. Chciałbym e, obramować to wszystko, żeby miało jakieś obramowanie, więc zaznaczamy sobie, po prostu klikamy pierwszą, pierwsze pole A jeden i za pomocą tego kółeczka przeciągamy sobie tak, żeby wszystko zaznaczyć. Możemy skorzystać tutaj z edytowania. Wszystko widzicie, jak robię, co naciskam i możemy bez problemu wykorzystać sobie tutaj obramowanie zgodnie z naszą potrzebą, z grubością linii i tak dalej. Tu pierwsza opcja, jak widzicie, klikam i od razu zrobiło się obramowanie. Możemy pogrubiać literki, kursywę włączać, podkreślenia, no wszystko to, co w komputerze. Kolor literki, tutaj jak widzicie wyśrodkowanie w poziomie i w pionie można ustawić według własnych potrzeb. I naprawdę idzie to dość szybko. Oczywiście arkusze w tym skoroszycie też możemy sobie tworzyć nowe. Na dole, jak widzicie, mamy arkusz jeden, a cały ten plik, no co prawda to jest plik, ale nazywa się to skoroszyt. Sporo osób mówi arkusz na każdy, że tak powiem, na cały ten plik. Pamiętajcie, że plik Excela, plik arkusza kalkulacyjnego nazywa się skoroszytem, a arkusze to są te pojedyncze tablice, tablice, które mamy utworzone. W jednym skoroszycie może być nawet i dziesięć albo i nawet więcej arkuszy. Na dole mamy jeden arkusz, jak widzicie arkusz jeden się nazywa, czyli w skoroszycie w tym, w tym pliku mamy jeden arkusz na razie utworzony, ale możemy spokojnie na dole za pomocą literki, przepraszam, tego znaczka plusik po lewej stronie tworzyć następne i w jednym skoroszycie mieć kilka arkuszy. Ok, tutaj widzicie, skopiowałem teraz zawartość tego pola i wystarczy, że zaznaczę sobie tu, jak widzicie, o, przepraszam, teraz właśnie kopiuję, czyli nacisnę przycisk kopiuj, przeciągnę sobie teraz tym kółeczkiem na dół i mogę wkleić sobie, jak widzicie, przytrzymuję specjalnie przez chwilę, żebyście widzieli, co będę naciskał. I tu mamy wklej i nagle mamy uzupełnione, czyli pracujemy tak jak na komputerze. I jeszcze podpowiem Wam jedną rzecz, że jeżeli do smartfona podłączycie sobie na przykład myszkę, czy to po Bluetoothie, czy przez kabelek O T G, U S B O T G, to oczywiście możecie pracować na smartfonie wygodniej. Dodatkowo możecie smartfona podłączyć przez Miracast, V D I albo H D M I, M H L, na przykład do, do telewizora, do wyświetlacza i wasz smartfon może pracować jako em, stacja taka robocza. Może nie pełna, ale jak sami widzicie, naprawdę sporo idzie zrobić. Tutaj teraz sumę, czyli podsumowanie tych takich wymyślonych kwot. Wystarczy tutaj skorzystać z, z samego dołu, jeżeli chodzi o opcję narzędzie główne i tam jest autosumowanie. Nie, nie tutaj, zaraz wróćmy, nie sortowanie, tylko tutaj powyżej jest autosumowanie i można wybrać opcję, która nas interesuje. Nie musi to być suma, może to być też średnia i tym podobne. Zobaczcie, tą sumę możemy oczywiście wybrać z gotowych formuł, ale możemy bez najmniejszego problemu u góry sobie w tej, w tym oknie formuły, tam na samej górze, wpisać tą samą formułę jak w Excelu normalnie jest to, czyli równa się suma, otwieramy nawias i e, ok, zakres, czyli od do, e, od do pola, tak? Czyli tak samo w sumie jak w Excelu. Tak więc sami zobaczcie, pyk, od razu mamy sumę dwa tysiące sześćset, takie przykładowe jakieś tam dane i bez najmniejszego problemu wszystko działa. W trybie poziomym troszeczkę ciężej, albo inaczej, w trybie poziomym jest troszeczkę gorzej, jeżeli chodzi o smartfona w moim przyko-, w moim przypadku, ponieważ za każdym razem, gdy chcemy coś wpisać, to ponad pół ekranu jest do góry przez klawiaturę zawalone i prawie nie widzimy, co tam klikamy. Dlatego w pionowej wersji wydaje mi się, że to najwygodniej działa, jeżeli chodzi o wersję smartfonową, mobilną aplikacji Office Excel, tak? Czyli chodzi o, oczywiście o arkusz kalkulacyjny. Jak widzicie, tutaj też można oczywiście sobie wstawić jakieś cieniowanie, pogrubienie, zwiększenie czcionki. Tutaj widzicie jest jedenastka, możemy zmieniać kolory. To wszystko na samym początku jest może trochę utrudnione. Jak ktoś pierwszy raz by sobie tą aplikację uruchomił, większość osób jak ją uruchomi, to po chwili mówi, a dobra, mam to gdzieś, zrobię na kompie. No i ekstra, ale powiem Wam szczerze, nawet inaczej, zachęcam Was do tego, żeby uruchomić sobie tą aplikację na smartfonie i celowo zrobić to samo ćwiczenie, które teraz zrobiłem, czy taki jakby skoroszyt kosztów, czy coś w tym stylu. Zrobić sobie podsumowanie, zapisać plik i zamknąć. Co to spowoduje? To spowoduje to, że wymusicie w sobie skorzystanie, a być może ktoś z Was zacznie skorzystać z wersji mobilnej dosyć często. Tak samo z innych aplikacji mobilnych Microsoftu, bo także jest Word, PowerPoint, to też pokażę w osobnych poradnikach. Jest też OneNote, oczywiście jest jeszcze OneDrive, jeżeli chodzi o chmurę. Tutaj w opcjach, jeżeli mamy już plik gotowy, Możemy zalogować się, włączyć internet, jak widzicie nie mam teraz włączonego, zalogować się do konta Microsoftu, czy to jakiegoś swojego prywatnego, które można sobie założyć, czy to jeżeli macie na przykład w firmie chmurę SharePointa, to tam też możecie się zalogować tutaj i mieć dostęp do katalogów swojego OneDrive'a na SharePoincie i zapisywać sobie w chmurze. Co to znaczy w chmurze? To znaczy w takim miejscu, gdzie macie dostęp z komputera, gdzie macie dostęp z tabletów i innych urządzeń. Wystarczy skonfigurować. E, inaczej mówiąc, nie musicie pendrive'ami przenosić plików, tylko macie je tam gdzieś w internecie na serwerach Microsoftu. Dobra, pliczek można sobie zapisać, jak widzicie, e, albo gdzieś tam w chmurze. Tu internet na chwilę włączyłem, ale dosyć słaby jest internet, gdzie teraz kręciłem, więc nie będę zajmował więcej waszego czasu, wyłączę po prostu internet. I tu macie możliwość na urządzeniu zapisać, czyli nie gdzieś w chmurze, w Google czy gdziekolwiek, tylko właśnie na urządzeniu, czyli to urządzenie. I tutaj możemy sobie zapisać w moich dokumentach albo na karcie nawet pamięci możemy sobie zapisać. Trzeba oczywiście tu włączyć za pierwszym razem uprawnienia. O, chwila. O, ale najlepiej zapisać to po prostu na wewnętrznej pamięci w dokumentach i tutaj na dole nazywamy ten plik, normalnie nazwę nadajemy. Rozszerzenie będzie te najnowsze od dwa tysiące siódmego, od dwa tysiące, wersji dwa tysiące siedem Microsoftu DOCX. Dzięki temu pliki są mniejszej pojemności i zawierają więcej funkcji. Najnowsza wersja ma właśnie rozszerzenie DOCX. Nie widzę tu opcji, nie widziałem tam opcji zapisu w, do, w starszej wersji. E, przepraszam, tutaj jest X L S X, bo tu mówimy o arkuszu kalkulacyjnym Excel, więc X L S i końcówka X jeszcze dodatkowo. Dobra, pliczek możemy zapisać, możemy w dowolnej chwili otworzyć, możemy go komuś przesłać, może ten ktoś go uruchomić na komputerze, na smartfonie, na tablecie, wszędzie tam, gdzie jest oczywiście aplikacja, program Microsoft Office Excel. Coś jeszcze można zapisać też, jak widzicie, udostępnić ten plik także i w P D F-ie. Oczywiście musi być internet w P D F-ie albo jako skoroszyt, tak jak zresztą przed chwilą widzieliście. Czy coś jeszcze? Hmm, aplikacja, jak widzicie, działa. Działa stabilnie, działa wydajnie, można pracować nawet na smartfonie. E, Warto się przekonać, warto przetestować. Zobaczcie, funkcji jest naprawdę sporo. Można tutaj dodawać rysunki, można dodawać właśnie, spróbujmy teraz dodać sobie wykres. Wykres do tych danych, które tutaj mamy. Myślę, że jakiś podstawowy wykres, nie wiem, kołowy, czy jakiś prostokątny. Pokażę Wam tutaj kilka, tak żebyście mogli zobaczyć. Wybierzmy sobie wykres. Tylko że o, teraz jeżeli wybiorę wykres, to ten wykres nie będzie miał żadnej, żadnego wykresu. O, inaczej mówię, wybrałem wykres, rodzaj, ale nic nie ma. Dlaczego? Bo nie zaznaczyłem najpierw e, zakresu danych, czyli właśnie tych moich danych, które są w tej tabeli.
Więc to usunę ten wykres. Najpierw zaznaczę, kliknę w pierwszą, o właśnie w ten sposób. Tutaj klikniemy sobie pierwsze, czyli nagłóweczek. Przeciągniemy sobie te kółeczko, tak żeby zaznaczyć wszystko, bez sumy oczywiście. I dopiero teraz dajemy sobie wstaw, tutaj wstawianie, wykres. I w tym momencie dopiero wykresy będą opierały się o dane, które oczywiście zaznaczyliśmy. Tak jak widzicie, zresztą tutaj mamy te sumy i nazwy. Wybierzmy jakiś bardziej dopasowany wykres. Dzięki temu będziemy mieli już, można powiedzieć, ten arkusz w skoroszycie taki pełniejszy, bo zawsze dobrze jest pokazać też coś za pomocą wykresu, a najlepsze jest to, że ten wykres, mając ten zakres, będzie działał non-stop, czyli inaczej mówiąc, jeżeli coś zaktualizujemy, dodamy jakiś wiersz, to ten wykres się sam zaktualizuje. Stąd jest tak fajna praca z arkuszami kalkulacyjnymi, właśnie czy to z Excela, czy tu też z OpenOffice'u, OpenOffice'a, przepraszam, ale jednak no, można patrzeć na open source'owe rozwiązania i jednak no, z Microsoftu działa to po prostu najlepiej. Już sporo osób jest do tego przyzwyczajonych, no i to po prostu działa. No, open, open source'owe też działają, też działają bez problemu. Jednak jeżeli chodzi o kompatybilność potem z jakimiś urzędami, osobami, które akurat mają Microsofta, nie mają OpenOffice'a, to jest chyba najlepsze rozwiązanie jednak korzystać z technologii właśnie tych plików, tych, tych systemów od Microsoftu. Ok, co tu jeszcze możemy sobie zrobić? Mamy wykres. Można też pisać odręcznie w, z postaci takiego właśnie ołówka. Zaraz Wam pokażę. Tu umieśćmy sobie, można powiększać, pomniejszać. Tu umieśćmy sobie wszystko, o może w ten sposób. Zobaczcie teraz. Dodam sobie wiersz. Zaraz Wam to pokażę. O, tu przypadkiem teraz uruchomiłem nowy arkusz, nacisnęło mi się tak. Tak więc widzicie na dole, że są dwa arkusze w jednym skoroszycie już teraz. I dodałem sobie teraz wiersz. Jakiś tam wymyślmy sobie, no nie wiem, co by tutaj napisać. Może szkolenie, o dobra. To szkolenie jakieś tam przeciągnijmy, znaczy skopiujmy sobie tą komórkę, przytrzymając chwilę dłużej paluchem, tu wklej, o, skorzystajmy sobie z opcji wklej i tutaj dajmy sobie jakąś kwotę. Zobaczcie, że autosumowanie od razu zmieni się i wykres na dole też uzupełnił się o nową pozycję, bo zakres mieliśmy podany przy dodawaniu nowego wykresu. Co tu jeszcze Wam można pokazać? Opcji jest bardzo wiele, a nie chciałbym Wam wszystkim zanudzać. Dodatkowo możecie sobie tutaj jeszcze skorzystać. Oczywiście palcami dwoma możecie przeciągać, czyli powiększać, pomniejszać cały tutaj interfejs, kolorystykę, to wszystko można zmieniać. Tak jak mówię, wydaje mi się piętnaście minut zabawy, czy tam może, może więcej i nagle naprawdę będziecie wydajnie pracować w Excelu na smartfonie, co Was może kompletnie, kompletnie zdziwić, naprawdę. E, czy coś jeszcze? O, tutaj jeszcze jest taka opcja jak, no zaraz rysowanie, orysuj za pomocą myszy lub dotyku, czyli paluchem albo myszkę możemy sobie podłączyć właśnie tak jak mówiłem po Bluetooth czy U S B O T G i wybieramy sobie tu kolor. Zobaczcie, sporo jest opcji do wyboru. Tu są jakieś gotowe kolory, tutaj jest grubość linii. Zmieniamy sobie względem własnej potrzeby i zobaczcie, i paluchem możemy sobie po prostu przeciągać i pisać. Witajcie. Forum. Zobaczcie jedną rzecz. Dwoma palcami naraz też mogę pisać, trzema, czterema, pięcioma palcami naraz też mogę pisać, więc ten pisak nie działa tylko na jeden palec, ale można nawet i kilkoma palcami naraz pisać w jednym czasie. E, takie fajne rysowanie tutaj jest, więc i to widzicie na smartfonie. Pyk, pyk, pyk. E, oczywiście jak ktoś nie chce, to nic nie rysuje, tylko jest taka opcja, że można coś właśnie narysować i do pliku to wchodzi. Tak jak widzicie. Można skorzystać z tej z gumki tutaj i zaznaczyć sobie paluchem e, na przykład to, co nas, to, co chcielibyśmy usunąć, klik na przykład tutaj i ten cały obrazek możemy sobie, to co jest zaznaczone tak jakby podwójną linią, możemy usunąć. Tu chcemy tą literkę, co wcześniej rysowaliśmy, też usunąć, ciach i nie ma. Bez problemu można korzystać z tych różnych opcji, które są tutaj dostępne. Co by Wam tu jeszcze można było pokazać? Oczywiście pisanie to, to może coś czytelniej, forum wiedzy, może teraz napiszemy sobie. No i tyle, jak widzieliście, stworzyliśmy tabelkę, stworzyliśmy wykres do tej tabelki dodanych. Można rysować, kopiować, wklejać, dodawać nowe wiersze. Niemal wszystko to, co możemy zrobić na smartfonie, możemy zrobić za pomocą palca, dwóch palców, powiększając, pomniejszając, korzystając z tych opcji, które są dostępne w mobilnej wersji. A już pewnie zauważyliście, że ta wersja mobilna jest naprawdę bogata w funkcje. E, tak więc jeżeli coś, że tak powiem w cudzysłowie, na chama musimy coś zrobić, nie wiem, w pociągu, jakąś prezentację, a w tym wypadku arkusz kalkulacyjny, jakieś proste, jakieś wyliczenia, korzystając nawet z formuł, czy to sumowania, czy wiele innych, to oczywiście tutaj, jak widzicie, można z tego skorzystać. Zobaczcie, pięć palców naraz naciskam, pięć dotyków naraz i bez najmniejszego problemu możemy sobie pisać nawet w taki sposób. To jest oczywiście ekstremalne, bo kto to będzie wykorzystywać, tylko pokazuję Wam, że się da. Czy coś jeszcze tak na podsumowanie? Na podsumowanie Świetna aplikacja, bardzo dopracowana, nie jest wygodna na pierwszy rzut oka, sporo osób od razu rezygnuje, ale naprawdę bawiąc się tą aplikacją na smartfonie czy tablecie przez mm, powiedzmy, nie wiem, piętnaście minut, dwadzieścia minut, to jest bardzo mało, można dojść, widzicie, o ile tutaj jest różnych w ogóle formuł tego wszystkiego, można dojść, że tak powiem, do pełnego zrozumienia tej aplikacji i chęci wykorzystywania jej, że tak powiem, w przyszłości, gdy jest taka potrzeba. Już nie ma takich jakby obaw. Jak się chwilę z nią pobawi, poprzeskakuje tym paluchem, że tak powiem, zapamięta się różne opcje, to w tym momencie jakby zapamiętujemy, że da się, da się, że to nie jest trudne. No i polecam Wam spróbować, myślę, że warto. Sporo z Was pewnie spróbuje i a powie, a nie, to jest niewygodne. Ale niektórzy z Was pewnie właśnie, że tak powiem, powiedzą, że jest okej, że da się. Być może niektórzy z Was zaczną z niej korzystać. Dobra, ja myślę, że na tym już chyba zakończę. Co tu jeszcze można pokazać? Tu notatki, można komentarze dodawać do pliku. Um, hmm, powiększać, pomniejszać, to już, to już było. Tutaj można recenzować plik, tutaj co, komentarze, to tak jak już mówiłem. Uff, chyba tyle, chyba tyle. No więcej chyba już nie wymyślę. No niemal wszystko to, co na komputerze, to samo możemy sobie wykonać tutaj. Um, aha, jak ją ściągnąć tę aplikację? Oczywiście wchodzimy do sklepu Google Play, e, wpisujemy Excel i znajdujemy aplikację, gdzie wydawcą jest oczywiście e, Microsoft. I tą aplikację sobie ściągamy. Um, czy coś jeszcze tutaj? Komentarze, jak widzicie, można powiększyć, komentarz odczytać w każdej chwili. Jeżeli dodamy pola, które mają komentarz, mają taki czerwony element, to tak samo jak w komputerowej wersji. Uf, co jeszcze? Kopiowanie, wklejanie, coś jeszcze, przenoszenie, to wszystko jest. I oczywiście weźmy sobie teraz ustawienia, zapisz jako, tak jak na komputerze, to urządzenie, wybierzmy sobie odpowiedni katalog, na przykład moje dokumenty, zapiszmy sobie na przykład, nie wiem, o wersja, wersja druga, o tak będzie łatwiej. Warto też czasami zapisywać plik o jednej nazwie, a za pół godziny na przykład, gdy już sporo zmienimy w pliku, plik o innej nazwie, czyli plik i